Piotra, Hamburg, w czasie religii koronawirusa, 30 październik 2021, Wigilia Święta Chrystusa Króla. W tej chwili nasz ksiądz Michał Woźnicki pielgrzymuje do Tulec, miejsca do sanktuarium w Tulcach, w intencji mszy świętej, obrony mszy świętej trydenckiej w Poznaniu na ulicy Wronieckiej, w byłym klasztorze Dominikanek, powstałych w 1282 roku. Dzisiaj jest również 80. rocznica, jak ponad 500 kapłanów skierowali do Dachau. Wśród nich był kustosz sanktuarium w Tulcach od 1 lipca 1961 roku, ksiądz Józef Woźniak, urodzony w Hamburgu 7 lutego w 1913 roku. Wychował się i kształcił się w Tulce, w Ostrowie Wielkopolskim. Tak jak ksiądz Józef Warszawski, urodzony w Hamburgu. Jest nawet w Ostrowie Wielkopolskim jego ulica. W Ostrowie Wielkopolskim 20 stycznia w 1966 roku urodził się nasz ksiądz Michał Woźnicki, salezjanin, który jest obrońcą mszy świętej trydenckiej w czasy zawirowania. Matka Boża umocniła świętego Jakuba swoim objawieniem 20 stycznia w 40 roku w Saragossie, chociaż jeszcze była w Jerozolimie, żyła w Jerozolimie. Tu w Hamburgu mamy budynek Die Zeit, Umieszczono go przy najważniejszym miejscu świata. Miejscu, gdzie pierwszy kościół założył Karol Wielki w 810 roku, gdzie był święty Ansgar, biskup Hamburga od 10 listopada 831 roku. Potem tutaj w tym kościele 4 lipca 965 roku zmarł święty papież Benedykt V, 132 papież, urodzony w Rzymie 2 marca 915 roku. Tutaj widzimy kościół świętego Jakuba. Święty Jakub został umocniony przez Matkę Boską 20 stycznia w 40 roku, chociaż Matka Boska żyła jeszcze. I tak Matka Boska umacnia nas wszystkich i w czasach ostatecznych. Umocniła nas obecnością i życiem księdza Michała Woźnickiego, który się urodził w rocznicę jej pierwszego objawienia się w Saragossie. Tego samego dnia w Izraelu urodził się człowiek 20 stycznia w 1966 roku, który jest bardzo ważny dla panów świata. Wyszkolono i osadzono go w Kaliszu jako księdza. Ale pierw w Gdańsku 9 sierpnia w 1983 roku zamordowano Polaka, Jacka Stefańskiego, muzyka, i powstał zespół Bez Jacka. Ten ksiądz był, znaczy ten człowiek, był już wtedy w Ameryce, gdzie zdobył licencjat na kapłana i nazywa się Jacek Stefański. Tego dnia, co urodził się ksiądz Michał Woźnicki w Ostrowie Wielkopolskim, tego samego dnia w Bremen urodził się przestępca, burmistrz Hamburga od 2018 roku, Piotr Tschentscher, który wszystkie wyszczepia. Bo mamy czasy zbrodni, zbrodni koronawirusa.
Wyszczepianie ludzi, zamknięte kościoły, usunięte sakramenty. Do tego się przyczynił właśnie ten człowiek, który władcy świata osadzili jako następnego papieża. Ale był tutaj w Hamburgu. Zaczął swoją rolę w Hamburgu. Franciszek, ksiądz Bergoglio miał 50 lat. I zaczął tańczyć tutaj w Hamburgu 12 października w 1986 roku w kościele na Wandsbeku, gdzie 12 października 1658 roku przybyli żołnierze Czarnieckiego do pomocy króla Danii z obrazem Matki Boskiej Królowej Polski z orłem. Bo to jest miasto, budowali przodkowie Królowej Polski, Małgorzaty Brandenburskiej, urodzonej w Berlinie. Urodzonej w Berlinie w dniu, kiedy zmarł święty Ludwik, król królów, 25 sierpnia 1270 roku. Berlin ufundował jej dziadek, Otto III Pobożny, 28 października 1237 roku. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża, Królowo Polski, Królowo Świata, święty Jakubie, święty Anskarze, święty Benedykcie V, wspomagajcie nas, wspomagajcie naszego księdza Michała Woźnickiego. Króluj nam Chryste. Króluj nam Chryste. Serce Chrystusa Króla, pomnik postawiono. Dzisiaj jest rocznica 30 października w 1932 roku w Poznaniu. Tego dnia został poświęcony Kościół Chrystusa Króla w Gdańsku. Proboszczem został Rogaczewski zamęczony. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie, na całym świecie. Króluj nam Chryste, nasz Panie i Władco. Króluj nam Chryste, króluj nam wszystkim kapłanom. Jezu, ufam Tobie.